Witamy serdecznie pięć drużyn, które wezmą udział w konkursie poświęconym życiu i twórczości Adama Mickiewicza. Pani profesor teraz przeczyta nazwiska uczestników, bo znamy nazwiska, ale nie znamy bliżej należy nazwisk, więc prosimy o przeczytanie.
Pierwsze miejsce w drugim etapie zajęła klasa druga W. Otrzymała największą ilość punktów, a jej przedstawiciele to Monika Pacek i Ewelina Matuła.
Więc niestety nie możemy usłyszeć odpowiedzi. Przykro.
Pytanie trzecie. W inwokacji Pana Tadeusza czytamy: Jak mnie dziecko do zdrowia powróciłaś cudem. Co się stało Mickiewiczowi w latach dzieciństwa, że matka zaniosła go do Matki Bożej z Ostrej Bramy, prosząc o łaskę zdrowia? Numerek. Kto stał na czele Koła Sprawy Bożej, do którego należał Mickiewicz?
1832. Numer 16.
W którym roku Adam Mickiewicz miał audiencję u papieża Piusa IX?